Słuchajcie, sprawa wygląda tak, że hejter się jednak honorowo zachował w miarę, ponieważ wyszedł przed studio, w którym nagrywaliśmy face to face'a. Tylko problem był taki, że był w cztery dupy i nic w ogóle nie rozumiałem, co on do mnie mówił. Po chwili tam przyszła ochrona, jak gadaliśmy i nas rozdzieliła. Tam wrócił do studia, ja sobie pojechałem gdzieś dalej. Także no hejter to jednak jest świnia, Amazon i będzie wyjaśniany w oktagonie. I wszystkie rzeczy też również będą wyjaśniane.
Dobra, to mamy, mamy ten fragment też, by the way. To, z kim się trzyma ten człowiek, wiele o nim mówi. Teraz tak, i teraz mamy tekst, który jest skierowany do mnie. Takefun jak zwykle daje swoje populistyczne gadki bez jakiegoś researchu. X D D D. Powiedział człowiek, który ostatnio stwierdził, że Nikola sama wrzuciła taśmy na siebie i chłop mówi o jakimś researchu. Ale okej, niech będzie. Zobaczmy, o jaki research chodzi. Może byś sprostował, że oskarżyłeś mnie i wyśmiałeś, że założyłem telegrama brudy na influ, gdzie mam agentów, którzy zbierają brudy na innych. Kiedy ja dodałem na story linka do kogoś telegrama, gdzie znalazłem pewne nagrania i screeny. X D D. Nawet mówiłem o tym na filmie. Ale nie, lepiej gadać to, co ludzie chcą słyszeć, nie to, co myślę i jest zgodne z prawdą. Więc tak, załóżmy hipotetycznie, że Natan ma rację i zrozumiałem to w nieodpowiedni sposób. To znaczy, wydawało mi się, że to on tego telegrama założył. Ja nie mam researchu, mówiąc takie rzeczy. Człowieku, nawet jeżeli nie miałem racji, to jest to sprawa totalnie błaha. Totalnie błaha, że założyłeś sobie jakiegoś telegrama, na którym zbierasz teczki na youtuberów. Ty natomiast stwierdziłeś, bez żadnego researchu, od tak, bo tak ci się wydaje, że na przykład Nikita sama sobie udostępniła nagrania w internecie. Ja mam ją w pi***, ja jej nie bronię, ale to ty bez żadnego dowodu mówisz ku- takie, takie kwestie, to po pierwsze. Po drugie, nazywasz mnie tej k***tem, a prawda jest taka, że s*** to ty mi jadłeś, to ty mi jadłeś. Pisałeś do mnie prywatne wiadomości, że jesteś moim fanem, że mnie mega szanujesz, że chciałbyś kiedyś ze mną na siłownię wspólnie pójść. Zresztą nie tylko do mnie, bo pisałeś do wielu osób, między innymi pisałeś do Rybsona. Więc może stąd jest nazwa tej, bo każdemu do się schylasz. Nie mówię tego dlatego, że ta, to coś mnie uraziło, ta wypowiedź. Natomiast uważam, że jest to po prostu zabawne. Poza tym, co, jak ma się populizm do tego, że niewłaściwie zrozumiałem tamtą treść, która była wstawiona i myślałem, że wyciągasz brudy na youtuberów. Rzecz błaha jak sam sk***. Ale dobrze zrozumiałeś, on sugerował, że to jego? Aha, jeżeli tak, to tym bardziej. Najpierw sugerujesz, że jest to twoje, a potem wyjaśniasz w filmie, że to nie jest twoje. To co ja mam twoje filmy oglądać, na których mówisz bez ładu, składu i większego sensu? No tak szczerze, no z całym szacunkiem, Ja uważam, że jesteś gościem, który potrzebuje opieki specjalistycznej. Nie mówię tego autentycznie po to, żeby szpilkę bić, tak twierdzę. Tak twierdzę. I uważam, że te nagrania, które on publikuje w tym momencie na YouTubie, to w większości wygląda jak nagrania, które robiłby dla psychiatry, żeby ocenił jego stan zdrowia. Przecież on tam k***a majaczy, majaczy, tam są, tam jest wszystko bez ładu, składu i większego sensu. Zresztą ziomek w dniu dzisiejszym stwierdził, że ma wiele osobowości, był z tego wielce zadowolony, był dumny i twierdził, że, twierdził, że on żadnej walki nigdy nie przegrał. Jeżeli to nie jest chorobą, to nie wiem, co nią k***a jest. Twierdził też, że odbił od środowiska warszawskiego, imprezowego i tak dalej, zmienił środowisko, a na Insta Stories poprzedni wrzucił k***a nagranie z Trumanem. No to faktycznie, może Natan zerwał kontakty, ale ta nowa wykreowana postać już nie. No to się patrzy k***a z zażenowaniem. Z taką kolejną kwestię jeszcze tylko dodam, że kurczę, no ziomek w tym momencie ma prywatny, publiczny, przepraszam, Instagram i można zobaczyć, co tam wrzucił. Tylko że w momencie, w którym zapowiadał wielkie brudy na hejtera, które pojawią się na Insta Stories i mówił, że na Insta Stories to wrzuci, to w tamtym okresie, to w tamtym okresie, przez czas trwania konferencji, Instagram był prywatny. A skąd wiem, że był prywatny? No bo kur... sprawdzałem z ludźmi na live'ie, bo chciałem te brudy zobaczyć ewentualnie. I teraz pytanie, gdzie są te screeny, bo nadal się nie pojawiły, a konferencja się skończyła. Czy nie jest to k***a żałosne? Nie, o Natanu Marconie co by nie mówić, to jeżeli chodzi stricte o jego yy, obecność w fejmie, to na pewno jest opłacalny zakupem, że tak powiem, bo p*** dziwne rzeczy, robi przysłowiowe dymy i to się sprzedaje, nie? Ludzie chcą tego oglądać.
Ale on to robi swoim kosztem.
Nie robi tego swoim kosztem, on to robi w imię zarobku, stary, nie? Więc dla niego to, to jest opłacalne, co miałby innego robić? Widziałeś może tweeta, którego wrzuciłem jakiś czas temu?
Że sobie rozmawiali, tak?
Tak.
To widziałem u tej Poli.
Nie no, ja jestem w głębokim szoku, nie? I wiesz, tylko teraz dostałem komentarz, znasz Freak Fighta od zaplecza, jesteś zdziwiony. Szczerze? No nie poznałem Freak Fightów od takiego zaplecza, więc oczywiście, że jestem zdziwiony.
Czy ci mówiłem, że jak po trzynastce co Ferrari z y, tym, z Polakiem tam, chyba co była ta gruba przeginka na trzynastce, że już tam, chyba, wiesz, ojciec wleciał, tam sobie się od pedo wyzywali, coś tam matki, jakieś rzeczy. To dzień przed walką, to ten, to dzień, to dzień przed walką, jak szedłem do pokoju, to oni, jak ten hol w Zabrzu był w tym hotelu, jakie że były te stoliki takie przed tym, przed wejściem do holu, gdzie były pokoje, nie?
Dzięki za suba. No.
To oni normalnie sobie siedzieli, pili wodę i o czymś tam gadają. Mówię, to fajnie, że mieliście zlecać z a teraz ze sobą gadacie jak nigdy nic.
No wiesz, ja, ja tak, wiem, wiem, że o tym wiem, że o tym wspominałeś, ja natomiast nigdy nie byłem świadkiem takiego wydarzenia, mówię to z ręką na sercu, jedyne...
O, musimy coś dogadać, coś tam. A co ty myślisz, że ja bym Chciał?
Jedyne wydarzenie, ale nie, nie to chodzi, poczekaj. Jedyne wydarzenie, jakiego świadkiem byłem, to było wtedy, kiedy hejter do mnie podszedł i proponował mi, żeby dymy poustawiać, co go wyśmiałem i powiedziałem, żeby stąd poszedł. Ehm, i, I tyle. Ja nie mówię, żebyś kłamał, tylko też sobie myślę, nie wiem, w jakim sensie dyskutowali, może jakieś warunki kontraktu, co, nie? A tutaj, wiesz, emocje opadają. Finalnie musisz się o coś dogadać.
Poczekaj, poczekaj. Nie mam psa ekstra.
Nie, no ja, ja powiem ci, że to naprawdę, ja, ja z jednej strony rozumiem, że to, to jest taki, wiesz, taki cyrk, taka odgrywanie roli, ale moim zdaniem to jest krok za daleko. Goście się szklankami rzucali. Ja powiem ci szczerze, ja tam byłem, ja byłem smaczony, bawiły mnie niektóre ich teksty, bo miałem wrażenie, że to jest rozmowa y, kubka z butelką wody, w sensie poziom intelektualny mniej więcej przedmiotu martwego. I po prostu to, to jak oni prowadzili dialog, to czasami przez te procesy myślowe byłem rozbawiony, ale jeżeli chodzi stricte o takie zachowanie y, typu ty mnie pobiłeś, ty kogoś napuściłeś, ty mnie okradłeś, tu rzucamy szklanką, ty mi miłość rozbiłeś i po czymś takim dwóch gości stoi obok siebie, jak gdyby nigdy nic, to jest chore, to jest chore, nie? Naprawdę, no, no nie wiem, ja, ja może faktycznie jakiś dziwny jestem, że ja nie dostrzegałem, jak, jakie tam pajace są. Jak ten Nathan p***ił, że nie jest tą samą osobą, że on jest kimś innym i tak dalej. Jezu Chryste, jak mnie wykręcało. Ten człowiek jest przezabawnie przy albo chory psychicznie. Jeżeli jest chory psychicznie, to naprawdę rodzina powinna interweniować, zapinać pasy i wysyłać ui, ui, oby, oby się dało odratować, nie? Ej, w ogóle dostałem dzisiaj komplement od pani, od której mieszkanie wynajmuję, wiesz?
Że jest czysto pierwszy raz?
Nie, bo spotkaliśmy się na zewnątrz, ale dostałem komplement, że y, wyglądam dużo lepiej, że y, zrobiłem glow up.
A, podrywacie.
Nie, no nie, nie chodzi o to, stary, ale tak wiesz, no, no milutko taki komplement usłyszeć, to znaczy fa fajnie, że ktoś widzi, że Rafciu Pawciu jednak trenuje, to miłe po prostu i tyle.
A.
No.